Z tej strony Marcel i dzisiaj będziemy grać w grę, która się nazywa Brawl Stars. I ostatni odcinek z Brawl Stars był, jak miałem zaledwie 3000, a teraz mam już 8000. Minął jakiś miesiąc i ja gram z moim kolegą Marcinem. Przedstaw się. Welo. <laughs> Widzicie, to mój kolega Marcin. I ja sobie zagram dzisiaj. Kim ty grasz? Zacznijmy od tego.
Leonem.
Leonem?
Bo wbiłem na nim przed chwilą 17 rangę, bo niechcący zagrałem.
To ja sobie...
Ale mam wszystkie skiny do Spike'a za to.
Dobra, ja sobie zagram.
A do Leona mam tylko szarę.
No, może 8-bitem.
Nie, dobra.
A nie.
Dwie niebieskie rangi.
W sumie dobra. A zaraz sobie zagram EMZ. Tylko ty nie bierz Tico.
Dobra, to ja wezmę Gina albo tego.
Dobra.
Albo Mortisa.
Jeśli chcecie mieć głos z gry Brawl Stars, jak strzelają i tak dalej, jak się odzywają na przykład jak Rosa, Eloj, eloj, eloj. To zaraz wam włączę. Co to pan się tak rwie? Kurde, niepoważna jakaś.
Mirco. Karl. Uważaj tam poko w krzaku. Z pamką.
O, gruba Betty.
Weź tak nie mów.
To był zły pomysł.
A umieram!
I tak się uleczyli. To bym nic nie zdziałał. Jest gruba Betty. A i zaraz wam podam link do mojego kolegi na kanał. Cicho.
Dawaj, Marcel, tylko poko podniesie.
Nie.
No też radę.
Ale muszę już zrespiła Pamka, bo za tym...
A. Masz tam kruka, którego załatwisz.
No ale ja nie mam neta.
Aha. No to ja pozbieram PR kluby. Tam jest Karlutko. No kurde. No. Weź te PR kluby pewnie. Czemu wszyscy na nas się uczepili, Marcel?
Takie życie.
Chyba taka gra.
<laughs> No w grze. Życie w grze. Gram w życie w...
Komputerowa gra. Jest!
Na hita mnie zdjęła. No, drugie miejsce też może być, mogło być lepiej, ale jest jak jest.
Dobra. I też mogło być gorzej.
Mogło być też gorzej. Tak dobrze mówi Marcin. Mamy...
Nie!
Kim tu sobie zagrać?
Do Brawlboxa lub 99. Dawaj.
Już wybraliśmy właśnie brawlerów. No i po chwili nie mogliśmy się zdecydować.
No.
No ale będziemy już zaczynać grać. Ajajaj.
Bez.
Franka mam. Pomóż, Marcin.
Zaraz czysto znowu załatwiam. Idę. Nie biegnę.
Frank ma mniej więcej połowę HP.
No to ja jego podniosę.
Ale mu się już zrespiło.
A to ja idę. Aaaa!
Jest też Rico, El Primo, Tara, Frank.
Właśnie? Parę cuby darmowe. Aaaa!
O kur...
Tego się spodziewałem.
Nie. <laughs>
-3 najlepiej.
No, może sobie zagramy kimś innym. A jak gramy wysokimi, mamy plus dużo pucharków. Gramy niskimi, dostajemy minus dużo.
Dobra, najniższymi.
Najniższymi nie. Uch, dobrze, że mam Tarę, bo tak to bym musiał grać 13. Znaczy nie Tarę, sorry, Ems.
A kto, na której ma...
Ems mam na piątej.
No to ja biorę 8 bita, bo mam na szóstej.
Dobra, bierz 8 bita. Nie wiem, czy to będzie dobre duo, ale nasze te ulty mogą być dobre, <laughs> jak się je złączy.
Ty atakuj tego, ja tamtego. Albo w sumie dobra.
Wiesz, Marcin, że na jednego hita ten zadaje 1000?
Aha.
Na pierwszej mocy? Już ich zabiję.
Piper. Nie atakuje.
Paper cut.
A!
Marcin, pomóż mi.
No ja umarłem przez Piper, no to się nie dziw.
Piper cut. <laughs>
Piper. No co, tak się pisze?
Zamiast pay per view, no to paper cut. <laughs>
Piper.
Piper. Piper is pro.
Kio! Na dwa strzały mnie zdjęła. Nie podchodź.
Musiałem jej zadać HP, żeby mieć ulta. W sumie już chyba miałem ulta wcześniej, ale za to zadałem jej obrażenia.
Tak, dobra.
Fajka, nie?
Może będzie drugie miejsce? Może będzie pierwsze? Może będzie trzecie.
Ja tu siedzę.
Oni mają po 10 per cubów, 8-bit.
Nie. Co? Jeszcze ma... Prawie.
Do którego nie podejdę.
A, Bibi!
Dawaj!
Masz tu. Już nie masz. Dawaj mi to. Zostaw to teraz. Jak będzie ktoś w pobliżu, to weź.
Szybko!
7, 6, 5,
I ty od razu wchodzisz, bo masz dużo HP.
2, no.
<gasps> Sorry, stanąłem przy burzy.
Dobra, mogą być dwa.
Tak to byś miał 3.
Co jest? 8 bit. Tam nikogo nie ma, to ja tam idę.
Tam są.
Gdzie? Idę najszybciej jak umiem. Parkiuby. Dobra.
Widzicie, mówiłem, że może być pierwsze i jest.
Plus 9. Nadrobiliśmy część straty.
No robiliśmy straty, jak to Marcin mówi. I chyba zaraz jeszcze jedną otworzymy sobie skrzyneczkę. O, tikety. Sprawdźmy, czy możemy ulepszyć. EMZ jeszcze nie. Może w sklepie mamy ją do kupienia.
Ja zagram dźwięk.
Jeszcze rundkę. Oj, nie ma. Jeszcze rundkę sobie zagramy. I będzie powoli koniec odcinka. I pamiętajcie o tym, żeby ten kanał subskrybować, dać łapkę w górę i przybić dzwona. Musicie walnąć w dzwona.
Wskazujący partner.
No daj gotowość, Marcin.
A, no bo ja w sklepie siedzę. Siedzę. <laughs>
No w sumie jesteśmy w sklepie. U naszych rodziców.
A, no.
Ten jakby nic nie wiedział.
A ja jestem. A to cicho.
Ktoś jest tu w krzakach. Uważaj.
A ja.
Bo widzisz, 8-bit siedział.
Sprawdzam.
8-bit tu siedział, widzisz?
Nie ma nikogo tam.
Ale 8-bit tu siedział.
No ej.
Bo skrzynka miała 3000 HP, a nikogo na wolnej przestrzeni nie było.
MZ. Może nie atakuj MZ.
Wiesz, że ja prawie zabiłem 8-bita? Można powiedzieć, że zabiłem, bo mu zostało ileż? 1000 HP? Ponad? Lekko. Jezus!
Uuu, ale łuki.
Jak mnie ominęło!
Ale masz farta, Marcin.
Ja wiem. No znowu!
I takie Marcin mówi, to nie fart, to skill.
No w sumie to skill.
Trochę wątpię, bo jesteś na strzał od Piperki.
Chyba na dwa strzały.
Takiego na lewego prostego.
Chyba ci się powiedzieć na dwa strzały.
Teraz? Na 2,5, czyli tak na 3 się wyrobi. Dobra. Mam 50 HP!
Ja idę po te klipsy. Ja mogę ich przyciągnąć.
Miałem 50 HP. Niepotrzebnie zużyłem ulta, ale nie czułem się zbyt bezpiecznie.
Marcel! Ratuj! Na specjalnie ci ciągnąłem. Bierz to perfumy.
Ja każdego zabiłem.
Bierz! Bierz! Albo uciekaj.
Nie.
Ja 600 coś.
Piperce tak mało HP zadała. Ale plus 4.
Ej, trzecie miejsce i plus 3 dostałem.
Będziemy ten odcinek chyba kończyć już.
Dobra.
No i się widzimy jutro na kolejnym odcinku.
Patrz, Słuchajcie tego. Mam 6000. Mam 6000 pucharków, 900, znaczy 6099 pucharków.
No super. No <laughs> bardzo fajna ciekawostka. <laughs> A my będziemy ten odcinek kończyć powoli, więc pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał, dać łapkę w górę i oczywiście walnąć w dzwona.
Kończyć. Walnąć w dzwona.
Więc cześć, siemanko!